Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na spóźnionym, jednak czwartkowym, premierkowym drapingu. Lotto odwiedza nas dzisiaj ze zdrapką Klub Milionerów. Czy do niego będziemy należeć? Oczywiście się to okaże. Ostatnimi czasy ciężko z tymi milionami. Zobaczymy, zobaczymy. Zdrapka dosyć duża, objętościowo. Możemy wygrać w niej, jak jest wskazane, milion. Zobaczymy, zobaczymy. Może, może nam się to uda. Yy, nie przedłużając, wiem, że, że trochę przespałam tą premierkę, jakoś tak mi umknęło, że, że już był czwartek. No ale cóż, czasem tak, tak się zdarza. Zdrapka lubiana, szanowana, jak to mówią, zasady bardzo dobrze nam są wszystkim znane. Szukamy sobie em, wygrywającej liczby spośród naszych liczb i oczywiście zdrapujemy całe pole gry. Jeżeli trafimy którąś z tych liczb, wygrywamy przypisaną do niej kwotę. Jeżeli wydrapiemy sobie o koronę, no to wtedy yy, wygrywamy dwa razy tyle, ile pod tą koroną jest. Oczywiście standardowo, jak w zdrapkach tego typu, wszystkie wygrane się sumują. Na dzisiejszy draping przygotowałam dwie zdrapeczki z numerkami pięć i trzy. Zobaczymy, czy ta trójeczka będzie dalej dla nas szczęśliwa, czy też nie. No i co? Nie przedłużając, zaczynamy. Myślę, że zacznę sobie od zdrapki z numerem trzy i zobaczymy, co to ciekawego tutaj będzie. Na początek mamy test warstwy ścieralnej. Całkiem spoko, a jakoś tak wysoko nadrukowane. Kurczę, bardzo tak krzywo, ale to nic. Poradzimy sobie. Mamy trzydzieści trzy, siedem, dwadzieścia dziewięć, trzynastka, trzydzieści dziewięć i ostatnia cyfra, której szukać będziemy, to jest czternastka. No cóż, zaczynamy, zaczynamy. I co tutaj mamy? czterdzieści sześć. No niestety. Czwóreczka. No też nie. Dziewiątka. Nie bardzo. No ja już myślałam, że trzynaście, a to jest siedemnaście. Kurczę. Już miałam taką małą nadzieję, że może się udało coś w pierwszym rzędzie trafić, ale niestety. trzydzieści pięć, no też nie bardzo. Gdzie to to? O, tak. osiemnaście. No to nawet dalej nie jest żaden oboczek. O, jest pierwszy oboczek, szósteczka, mamy siódemkę.
dwadzieścia osiem do dwadzieścia dziewięć. No niestety nie udało się. Nie tym razem. trzydzieści osiem do trzydzieści dziewięć oboczek. I tutaj mamy o, odbicie lustrzane czternaście czterdzieści jeden. Zbliżamy się do połowy zdrapeczki. Niestety na razie nic w niej tu nie mamy. dwadzieścia sześć. No nie bardzo. I jest kolejny oboczek. trzydzieści cztery do trzydzieści trzy. I kolejna nasza cyfra to no dwanaście, jest trzynaście, to mamy dwanaście. Czego się tu więcej można było spodziewać? czterdzieści pięć. No nie? szesnaście. To też niestety nie. dwadzieścia pięć. No nie bardzo. Piąteczka. No też nie. No, myślałam, że będzie trzydzieści trzy, a tutaj w konia nas zrobili trzydzieści siedem. Trudno, trudno. jedenaście. No niestety. czterdzieści dwa. Też nie mamy. Czyżby zdrapka z numerem trzecim jednak nie była szczęśliwa? Tym razem dla mnie. Zobaczymy. trzydzieści sześć. No nie bardzo. Dwójeczka. No też nie. piętnaście. Oboczek do czternaście. No niestety. czterdzieści siedem. Trudno. I ostatni symbol w tej zdrapce. No, słuchajcie, rzadkość. Ostatni symbol to jest trafiony. Mamy dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia dziewięć. Zobaczymy. No, może jest uratowana ta zdrapka, a może jeszcze się na nią pogniewam. Zobaczymy. No nic. Zaciskamy kciuki. Dobry moment na łapeczkę w górę w tym momencie i sprawdzamy, co tutaj mamy. No, mamy zwrocik w tej zdrapeczce, no ale to już zawsze dobrze. Część już jest, tak powiem, odrobiona. Poszukajmy jeszcze tylko kontrolnych. Jednak magia trójki jest podtrzymana. O, he, szybko znalazły się te kontrolne. trzy razy D. Tu gdzieś pewnie jest ten kod do lotto. O, tutaj na dole.
No, to zawsze coś. No nic, przejdźmy do zdrapki z numerem pięć. Zobaczymy, zobaczymy, czy ona też będzie dla nas taka szczęśliwa. Oby. Bo ostatnio to różnie z, z tym szczęściem tutaj mamy. piętnaście, siedemnaście, zobaczycie, będzie szesnaście na pewno gdzieś tam w zdrapce. czternaście, no to dziwnie. pięć, dwadzieścia dwa i ostatni symbol to dziewiętnaście. No nic, lecimy dalej. Lepiej podrukowane, tak samo źle podrukowane jak tamte. czterdzieści cztery, no niestety. trzydzieści trzy, no też nie. trzydzieści siedem, bardzo daleko. dziesięć, już bliżej, ale nadal nie. Widzicie, mówiłam, że będzie szesnaście. Pomiędzy. Jednak czasem lotto jest przewidywalne. No, no tak czasem jest. Ósemeczka, no niestety. Teraz same wysokie dali, a zobaczcie, tu same mamy wygrywające niskie. czterdzieści trzy pudło. O, trzydzieści jeden, no, można się tego było spodziewać. Co tutaj, co, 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 co? dwanaście, no niestety. trzydzieści pięć, pustaczek. osiemnaście do siedemnastki i dziewiętnastki. dwadzieścia siedem, no niestety. Następna wysoka czterdzieści jeden. No boczek dwadzieścia jeden. Szkoda, że nie dwadzieścia dwa. No i kolejne to mamy czterdzieści sześć. Niestety. Co tu dalej? dwadzieścia cztery. Nie bardzo. trzynaście. Jest czternaście u góry, to jest i trzynaście. Dwójeczka. No też nie. O, szósteczka, oboczek do piąteczki. Tutaj mamy trzydzieści cztery, czyli wysoko i zbliżamy się do ostatniego rzędu. A w ostatnim rzędzie jest trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć, dwadzieścia osiem, trzydzieści. I ostatni symbol to trzydzieści osiem. No niestety zdrapka z numerem pięć okazuje się być pustaczkiem. No ale źle nie jest. Zdrapka z numerem trzy. Kontrolna sprawdzona J F D. No niestety zdrapka z numerem trzy okazała się być szczęśliwa. Przyniosła nam dwadzieścia złotych, czyli zawsze, zawsze na kolejną zdrapkę coś tam będzie. Cóż mogę więcej powiedzieć? Bardzo wszystkim dziękuję za oglądanie moich filmików. Zapraszam do oglądania kolejnych. No i korzystajcie z reszty weekendu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!